Mm. Sabotaż o dwa, sabotaż o dwa. Mm. Biały. Słuchajcie, ciało czerwonego było. Obok było, obok O dwa naprawiał to ze mną, a kiedy się skończyło, znalazłem go trupem. To pewnie jest niebieski, bo my robiliśmy yy, sabotaż. Niebieski. Nie, to nie jestem ja. Otóż, słuchaj, ja robiłem szybko taski, żeby nikt, żeby impostor został wywalony, przegrał przez zrobienie przez nas tasku. Czarno. No dobra, można mu zaufać, bo jakby to, to jest znana metoda. Brązowy. A pewnie self-report biały. Ale jakim cudem w ogóle tak dużo osób nie żyje? Biały. Nie, to jesteś ty. Biały. Nie, to nie jestem ja. Zrozumcie. Niebieski wote biały. Brązowy wote biały. Czarny wote, czarna wote biały. Biały wote brązowy. Biały was not an impostor. Ciemno-niebieski wygrał jako impostor i wywołtował czarną. To jest moja druga animacja, ludzie. Tym razem bez Pollo. Sam musiałem się męczyć. Mm, także zostawcie suba, lajka. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podobało i no, elo!